No, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, taki konkursik wprost z kwarantanny, a można powiedzieć też, że świąteczny. I co mam dla was tak, skrzyneczkę Jorka, sygnalizator od Jacksona, jest tak, że atraktor, żyłeczka Kongera 0,30, taka dosyć gruba. No i taki, w sumie bardziej to jest konkurs gruntowy, można powiedzieć, bo jest i taki mini stoliczek, to jest miejsce na napoje i dwa krzesełka, także te nagrody do wygrania są. I teraz tak, jeżeli chodzi o termin właśnie zakończenia całego konkursu, ogłoszenia wyników, to tak. Myślę, że zrobimy to w ten sposób, że mniej więcej jak już będzie, tak zróbmy tak, jak się skończy koronawirus, może nie całkowicie, ale już będzie trochę lżej, to wtedy trafią właśnie do was nagrody, w sensie będzie wynik. No, bo i tak teraz na ryby zbytnio to jeździć nie można. Także wtedy byłyby wyniki. <clears throat> Więc tak, co teraz trzeba zrobić, żeby wygrać oto te piękne, fajne, super nagrody? Nowe oczywiście wszystko, no bo kto by dawał używane? Co teraz trzeba zrobić? Zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę pod filmem i napisać komentarz gotowe. Tak, i jeżeli chcecie, to może zwiększy wasze szanse na wygranie, to możecie udostępnić ten film na jakiejś grupie, czy na Facebooku, czy na Instagramie, gdziekolwiek chcecie, żeby ten film trafił do jak największej liczby odbiorców, aby wyniki będą... Ja już zapowiem wyniki jakoś mniej więcej pod koniec kwietnia, bo tak szybciej niż pod koniec kwietnia wyników nie będzie, także jakoś na początek maja, myślę, że akurat na majówkę, bo już wtedy będzie spokojniej na ryby, będzie można jeździć, tak akurat nagrody do was trafią. I wtedy będzie mniej więcej można, wtedy właśnie pod koniec kwietnia zrobię zapowiedź, powiem po prostu termin tego, albo na jakimś filmie, albo jakoś tak. I wtedy po kilku dniach będą wyniki. I co? I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że konkurs wam się spodoba, także zostaw suba i łapkę i do następnego.